Więc tak. Samolot się rozbił. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, gdzie są wszyscy. Znalazłem jakąś dziwną wieżę strażacką. No. Dalej nie mogę. Nie wiem, co zrobić. Jaki jest aktualnie mój cel. Poza przeżyciem. A może to po prostu ta katastrofa była ustawiona. I miała to być jakaś forma zamachu. Na to, na to pytanie odpowiedź będzie kiedyś, może odkryję od, od, odpowiedź na to pytanie. Teraz przydałoby się ustalić co i jak. Przydałoby się ogólnie zobaczyć też okolice, zapoznać. I tu widzę jakieś drzewka. Tam był samolot, w którym znalazłem takie oto rzeczy i tam jeszcze było w skrzynce coś. Ta wieża wygląda naprawdę zadba- na zadbaną. Ale najpierw chciałbym znaleźć jakąś cywilizację. Mm. Tam jest jakiś ogień. Dym jest. Cywilizacja! Tak szybko. Tam kolejny. Ludzie tu normalnie mi... Oj, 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 zbliża się noc. Dobra. A ludzie tu normalnie są. Dobra, nie zamierzam im kraść. Dobra, prześpijmy się, tutaj odpoczniemy. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, jeżeli tutaj odpoczniemy. A jeszcze się w ogóle nie witaliśmy. Dobra, co to było? F pięć czy F dwa, F pięć. Siema, jestem Asriel jedenaście, a to jest Minecraft for Survival. No, w ogóle. No, druga próba nagrywek, bo na początku jakoś dziwnie O B S mi nie wykrywał mikrofonu, oczywiście. To w ogóle jakiś gościu jest w takim jakiś korytku.
Czym on... A, on chyba mnie nie lubi. Ach, przeżyję. A. Tu jest naprawdę dużo ludzi. A, w ogóle zmieniając temat, widzowie. Yy, dziewiątego lutego mam urodziny. Yy, I bardzo byłoby mi miło, gdybyście zostawili łapeczkę w górę, łapeczkę w górę w formie, albo na przykład złożyli życzenia w komentarzu. Jeżeli byście chcieli w ogóle kiedyś ze mną pogadać, to niedługo otworzę właśnie... Jeżeli ktoś oglądał moje Minecraft Hardcore, to mogło mu się obić o uszy o moim serwerze Discord. Yy, teoretycznie już jest gotowy i mógłbym dać link do Discorda w opisie swojego kanału. Ale jeszcze tam regulamin muszę, tam regulamin bardzo tam jeszcze nie jest kompletny. Tak, regulamin jeszcze nie jest kompletny. Ale jeżeli byście chcieli, to mogę od razu, to mogę... Nie, tak, za kilka dni mogę wrzucić link do Discorda. Żeby, nie wiem, jakbyście chcieli na przykład pograć, razem coś nagrać, na przykład ktoś, jakbyście, jakbyście ogólnie chcieli też na przykład kiedyś nagrać razem, nie wiem, coś tam ogólnie porozmawiać. Jeżeli ktoś startuje z YouTube'em, to mógłbym nawet trochę rad dać. Ale informuję z góry, że też jestem początkującą osobą. Dobra. I no i tam, no. Ja nie jestem osobą, która żebrze, ale fajnie było, jakbyście dali łapeczkę w górę i subskrypcję. Albo napis-, albo nie wiem, chociaż napisali życzenia w komentarzach. Jeżeli chcecie Discorda, to może za kilka dni damy link. Discord otwarty dla, nie wiem, dla przyja-, dla przyjaciół, dla widzów. Choć z góry informuję, że system autoroli jakoś nie chciał mi zadziałać, to jeżeli byście na przykład dołączyli do mojego Discorda, to o rolę na P W byście musieli napisać. Niestety. Nie, ale ogólnie jakoś Discorda nie ogarniam aż tak bardzo. Hmm. Dobra, to będziemy mieszkali przez jakiś czas, ale by się przydało też, nie wiem, cokolwiek ustalić, co się stało z samolotem, co się... Czemu tutaj w tej wieży nikt już nie mieszka. Ale widać, że ktoś naprawdę świeżo opuścił to miejsce.
Komputer no, jeszcze działa normalnie. To może nie działa. Kozi róg działa. Co jest? Te rzeczy są naprawdę idealnej kondycji. Te rzeczy są naprawdę w idealnej kondycji. Lepiej przydałoby się w ogóle jeszcze coś na przetrwanie zdobyć. Mm, Tutaj, tutaj chętnie bym w przyszłości otworzył kopalnię jakąś. Ten samolot to mógłbym go jakoś naprawić może kiedyś. Tutaj bym trochę lasu ściął, żeby, nie wiem, jakiś, jakąś chatkę normalną sobie postawić, zwykłą, a nie w takiej wielkiej wieży mieszkać. Ale to temat na inne odcinki. Dobra. Ile już jest minut odcinka? Siedem zaledwie. Ale i tak to pewnie przedłużę. Do, nie wiem, pewnie, do, albo to skrócę, albo to przedłużę i tak.